Śniadania sobie ogarniamy sami, dzisiaj naleśniki, a na obiady, kolację wychodzimy. Wypatrzyliście. Mamo i mamo. Dobra, ja gniazdo widzę, ale ptaka to chyba sobie zooma tutaj zrobię. I nie widzę.
Mama, Mama, tutaj chodź za leżak.
Nie. Do plaży mamy 350 metrów, ale na tej plaży, słuchajcie, to jest cisza i spokój, mało ludzi, nie ma tłumów. W ogóle tutaj ten wypoczynek jest taki prawdziwy. Ja nie lubię tłumów, nie. Jak byliśmy wczoraj, byliśmy w sumie w miejscowościach obok i te stragany, te budki, każdy idzie gęsiego. To do siebie powiedziałyśmy, ale się cieszymy, że jednak wybrałyśmy inną miejscówkę. U nas to jest tak kameralnie, cisza, spokój, lasy, szyszki. Wakacje wakacjami, ale o odporność dzieciaków trzeba zadbać, dlatego zabrałam ze sobą produkty od Olini. Zaraz Wam troszeczkę o nich opowiem. Ja generalnie od Olini używam bardzo wielu różnych produktów, zakwasik, olej z czarnuszki, ale mamy też omega-3 i to jest dla nas nowość. I tutaj mam też tranik, żeby Wam pokazać. Tranik jest dedykowany dla maluszków, można go podawać dzieciaczkom od 4. tygodnia życia. No i co, zaraz wrócimy do szkoły, do przedszkola. Nie, w sumie nie, Livia już idzie do zerówki, więc z przedszkolem się w sumie pożegnaliśmy. Moja ekipa właśnie pakuje się do auta. Jestem tutaj z mamą i z siostrą. Siostra jest z dwójką dzieci z kolei, więc w siódemkę przyjechaliśmy. Dlatego mówiłam, że 3 foteliki na pokładzie, ale łącznie 7 osób. Jedziemy do portu w miejscowości blisko naszej. Dzieci chcą sobie kupić jakieś pamiątki. Tak ogólnie jedziemy zobaczyć.
A to. Hejka. Hejka. O. Aparat przewróciłaś. No co się cieszysz ty? Patrz, ona standardowo klapka wzięła i pokazuje, jaka zadowolona. Przyszedłem cię nakarmić i wypuścić. Chwila przerwy.